Witam wszystkich serdecznie w takiej zimowej atmosferze. Zobaczcie, jak ładnie śniegu napadało. Wczoraj przyszły takie kurcze wiatry. Najpierw deszcz, potem jak zaczął walić śnieg, to już dziesięć centymetrów nasypało. Mamy dzisiaj dwudziesty, który? Drugi? Nie, dwudziesty trzeci, jutro Wigilia. Mam nadzieję, że to się utrzyma do Wigilii, bo jest teraz w plusie ile jeden stopień i ten śnieg topnieje. Ale do czego zmierzam? Yy, Chciałbym wam powiedzieć choinkę skąd zdobyć, no bo skąd? Z lasu, nie? Najlepiej. Nie, to tak tylko żartem mówię, bo, na, bo ja zawsze biorę z lasu, ale nie można sobie tak pojechać do lasu i wyciąć. Wystarczy po prostu zadzwonić do leśniczówki, zobaczyć sobie w internecie, gdzie się ma najbliższą leśniczówkę bądź nadleśnictwo. Ja zawsze dzwonię tutaj koło mnie do leśniczówki. I leśniczy zawsze ma takie e, obszary, najczęściej pod drutami wysokiego napięcia. Oni tam sobie sadzą takie choineczki, które i tak trzeba wyciąć. E, I wtedy co? No, przed Wigilią można sobie podjechać, zgłaszasz, bynajmniej ja tak robię, zgłaszam leśniczemu, że dziś jadę, jadę sobie, wycinam pod drutami choineczkę, jedną czy dwie. I, i, i jest choineczka na święta. <clears throat> Także jak ktoś nie wie, to, to jest taka możliwość. Prawie w każdych nadleśnictwach są prowadzone akcje sprzedaży choinek. Ten mój, w tym moim leśnictwie tu koło mnie też ma u siebie choineczki za, za, za nieduże pieniądze. Sprzedaję te choinki przed Wigilią. Już potem nawet nie sprzedaję, tylko kto przyjedzie, to mu daję za darmo, no bo to, to i tak się zmarnuje. Kurczę, ale błoto, przejadę, o. Także, yy, no, tak chciałem, tylko jakby ktoś nie wiedział, to można sobie zawsze zadzwonić do leśniczówki bądź nadleśnictwa, zapytać się o choinkę i nie ma z tym problemu. No i tak mówię, przed świętami wam wrzucę jeszcze filmik z życzeniami. Życzę wam wszystkiego dobrego yy, na, nowy, na tym, w nowym roku. Przede wszystkim zdrówka, bo bez zdrówka to, to, to w sumie nic nie mamy. Jak nie mamy zdrowia, to nic nie ma. Pieniądze zawsze można zarobić, a zdrowia niestety nie idzie kupić. Jadę teraz do leśniczówki. Wybrałem oczywiście drogę na skróty, <laughs> no bo jakby inaczej, <laughs> przez las. No i tam już dzwoniłem do leśniczego, mówił, że mogę sobie albo jechać sam wyciąć, albo mam do niego przyjechać, to ma jeszcze kilkadziesiąt choinek za darmo. Kto przyjedzie, temu daje, daje, nie ma problemu. Także widzimy się jeszcze pod leśniczówką, pokażę wam jaka choineczka. Tak, jeszcze wam pokażę taką ciekawostkę. Tutaj droga przez las idzie na wprost. No są co prawda dziury w tym miejscu, ale widzę, ktoś tutaj jeździ przez ten las i nie wiem gdzie, bo, bo, bo ślady tam odbijały w prawo w las, gdzie praktycznie droga nie jest udostępniona do ruchu kołowego, bo ta akurat jest. Ale co, nie chciał jechać przez dziury, to co, wyjeździł sobie drogę przez las, a co tam, nie? To między drzewami sobie dziury ktoś omija. Pyk.
Proszę. Można? Można. Oczywiście nie pochwalam takiego czegoś, nie? No, no i tak jak mówiłem, jestem pod leśniczówką. Tutaj mogę sobie choineczkę wybrać. Chciałem nie taką za dużą. U nas tego, tak jak widzieliście, śniegu nawaliło. Będzie musiała gdzieś odtajeć najpierw. Tu są takie większe, chciałem taką małą. Tu jest taka mała, ale ta troszkę za mała. O kurde, w rękaw mi naleciała. Czekajcie, wybiorę choinkę i się wam... O, jeszcze wam pokażę, choineczka musiała trafić oczywiście do mnie do warsztatu. Bez tuningu by się nie, nie obyła. Nie, po prostu jest cała oblepiona śniegiem. Śniegiem, lodem. Muszę tutaj ją zostawić na dwie godzinki, żeby to wszystko odtajało i żeby wyschła, bo jakbym ją wstawił do, do domu, to żona by mnie ładnie pogoniła. Jakby się to wszystko roztopiło. Jeszcze raz wszystkiego dobrego w nowym roku, zdrówka, szczęścia, prezentów, bogatego gwiazdora. Trzymajcie się, cześć.